Zawsze pamiętajcie, że jak robicie coś przy gumach, to starajcie się te gumy posmarować albo olejem, albo no ropą może nie, albo smarem, bo gumy nieraz potrafią się po prostu, jak nie są posmarowane, po prostu potrafią się podwinąć albo po prostu nie wcisnąć. Dlatego też jak zmieniacie koła w wulkanizacji, zawsze się smaruje oponę smarem, żeby ona się po prostu ta guma lepiej ułożyła z czasem, tak? No. Nie będzie łatwo chyba tego założyć, ale spróbujemy. Zobaczcie, najpierw trzeba tu, ciężko mi, bo muszę wytrzeć ręce, momencik. Biorę was, o, widzicie? Widzicie? Trzeba najpierw włożyć gumę i dopiero zakręcać. Jeszcze jest tu taka uszczelka, ale ona się powinna sama ułożyć, więc miejmy nadzieję, że się ułoży. Teraz możemy sobie pojechać.
No i mamy skończoną pompkę. Well done. Wszystko można zrobić w swoim zakresie, jeśli tylko się chce i troszeczkę głową rusza. Da się zrobić. Trochę chęci, nie ma się co bać. Maszyn. Wszystko da się rozkręcić i naprawić. Praktycznie, no prawie wszystko się da naprawić, ale rozkręcić się powinno wszystko dać. Dobra, mamy pompę. Ja już złożyłem ją. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hej. Dziś mamy walentynki. Tinki, tinki. Dobra, siemano. Dziś mamy 14 walentynki. Także składamy opryskiwacz, bo okazało się, że wczoraj wieczorem doszła nas wieść, że jednak możemy wejść z azotami 15 dni wcześniej. No może niekoniecznie 15, 14. Wejdziemy z azotami wcześniej, także RSM-ik czeka. Już się nie może doczekać na pole, żeby wejść. Powiem wam o stanie rzepaku tutaj, że faktycznie byłem na rzepaku i szyjka jest już widać pąki. Początek pąków, czyli już idzie w pęd rzepak, a nie ma papu. Także dostarczymy mu papu, ale żeby to zrobić, muszę wstawić tą pompę. Mamy pompę już zrobioną. Odwlekałem to, bo mówię, tam nie będziemy na razie pewnie się spieszyć z azotem, a tu o, macie. I teraz mi się skumulowało. Mamy do rozwiezienia kizeryt i konkali. Także trochę latania będzie po polach. Już. Już to trzeba zrobić, bo idzie deszcz. Znowu idą deszcze w niedzielę, więc dzisiaj i jutro mam na to czas. A to spokojnie się wyrobimy. Dobra. Bierzemy się za robotę. Montuję tą pompę, którą zrobiłem. Zregenerowałem.
No i widzicie, mamy tutaj już zamontowaną pompę. Ładnie, pięknie. Tu jeszcze tylko jutro muszę trytytkami, jak mam nadzieję, że nie zapomnę. Trytytkami muszę ściągnąć ten wąż i pompa będzie hulać. Jak to lala. No. Aha, jeszcze wam pokażę wam ten. O, pokażę wam. O, Eddie, jesteś straszny. Dobra. Pokażę wam jeszcze, ile ten opryskiwacz ma motogodzin. Pfu, motogodzin. Ile hektarów zrobił. Co zrobił. Ogólnie tak. Co wam powiem o opryskiwaczu na stan 8000 hektarów wypryskane. Nie wiem, ile to litrów wody tam będzie zaraz napisane. Uruchomimy. Tak. Co mogę powiedzieć wam o tym opryskiwaczu? Kverneland Ikarus S3800. Pojemność zbiornika 3800 litrów. Kurczę, trochę słabo mi widać. Trudno. To tak mi będzie widać. Jest ciemno, już jest koło po piątej. Za 15 szósta jest widno? Czy mi się zdaje? No ludzie. Za 15 szósta widno. Jeszcze praktycznie. No uruchamiaj się, Tulusie. Tulusie. Dobra. I tak. Naprawdę twardy opryskiwacz. Co do, można powiedzieć, cena do jakości w stopniu w skali 10-stopniowej dałbym 8. Naprawdę, cena do jakości. Minus w tym opryskiwaczu. Zacznijmy od minusów. Słabe mają siłowniki Kvernelandy. To samo się tyczy w pługach. W pługach mamy troszeczkę słabsze te siłowniki. I ten, o, może tutaj będzie lepiej. W pługach mamy słabsze te siłowniki ogólnie, też zaczynają cieknąć. Pojawia się po prostu, że się pocą, tak? Pocą się po prostu te siłowniki. Później następny minus jaki? Nie ma. Nie ma. Nic więcej, no. Sam tam jeszcze jest siłownik, który, ale ja już go uszkodziłem, bo zahaczyłem niechcący, tak delikatnie puknąłem w słup, udało mi się, naprawdę udało mi się. Człowiek rutyna człowieka niestety nieraz gubi. Uważajcie na takie rzeczy. Nie spieszcie się, bo ja się wtedy bardzo spieszyłem. I tak sobie po prostu mówię, szybko sobie w biegu będę składał, a zapomniałem, że słup jest na polu.
Akurat w takim miejscu, gdzie tych słupów tam było sporo. No i po prostu akurat myślałem, że się zmieszczę i się nie zmieściłem. I go delikatnie porysowałem ten, ale na szczęście to było delikatnie, już praktycznie się zatrzymałem. Dobra. O, i jak nie mamy podpiętego opryskiwacza, chyba nic nie sprawdzę. Zaraz zobaczymy. Nie, no nic nie sprawdzę. A może? Dobra, spróbujemy. Może jakieś dane uzyskać. Nic nie, dobra, nie uzyskamy. Niestety żadnych danych. Dobra. Fajny ten Telus jest, bo powiem wam, że ten o tym komputerze, znaczy komputerze czy tablecie, czy to jest ogólnie to jest wyświetlacz, to jest w sumie można powiedzieć laptop. Fajna sprawa naprawdę w Kvernelandzie. Fajnie to chodzi. Troszeczkę jest przymulony ten tablet. Taki można powiedzieć coś a la Pegasus. Nie ma tam jakiejś rewelacji, że to chodzi bardzo szybko, to jest takie trochę przymulone, ale tu bardziej chodzi o to, że to tak jak w Mercedesie mamy w tym 240 starym D. Tam chodzi po prostu o wytrwałość, żeby to jak najdłużej chodziło, a nie o moc. Tak jak tutaj na przykład można porównać to. Tu po prostu chodzi o jakość, o długość, żeby to po prostu jak najdłużej nam służyło. No i to jest wielki plus tego monitora, że to nam się, powiedzmy, mam nadzieję, że się szybko nie popsuje. Na razie wszystko ok. No i co wam powiem, no minusy to tylko cieknące te siłowniki. Poza tym minusów nie widzę w tym opryskiwaczu praktycznie żadnych. Parę razy tam mi pękły węże, ale to wiadomo, na zgięciach tyle razy co on ten, a nieraz się tam po prostu przyszczypał wąż, bo źle się ułożył czy coś czasem, bo to po prostu nieraz trzeba monitorować, patrzeć, czy się węże nie zaginają, bo jak się zaginają węże, to się po prostu nam w końcu jest zimno nieraz, jak robimy tak, jest marzec, opryski, nieraz nawet rano jest zimno, różnica temperatur i węże się potrafią po prostu, lubią się łamać, nawet w takim opryskiwaczu, ale to nie problem, to jest tam wiadomo, to jest pikuś, jeśli chodzi o awarię. A z takich poważnych awarii to jedynie co miałem, to właśnie membrana ta górna membrana od pompy, ta ciśnieniowa. I no i teraz te zaworki. Wymieniłem pierwszy raz zaworki. Dobrze, że wymieniłem te zaworki, bo powiem wam teraz, jak wam pokazywałem, chodzi ta pompa naprawdę Pikawela. I co wam powiem o tym opryskiwaczu. Nie powiem wam teraz ile tam, no 8000 hektarów gdzieś tam jest popryskane. Będę pryskał z RSM-em, to wam powiem dokładnie ile tam wypryskałem, ile litrów wypryskałem, ile hektarów, ile przejechałem kilometrów, bo tam wszystko jest. Wszystko jest pod tym. Tylko musiałbym podpiąć opryskiwacz, a mam siewnik akurat. Jutro siejemy nawozy. No tak już mówiłem, już chyba 10. raz. No dobra. Chciałem wam coś powiedzieć o tym Tullusie, o tym opryskiwaczu, ale no i zalety. No zalety, cena do jakości, naprawdę powiem wam, niedużo zapłaciłem za ten opryskiwacz, bo zapłaciłbym bez tego Tullusa, zapłaciłbym 130 tysięcy netto, a zapłaciłem 150 tysięcy, bo ten monitor kosztuje niby dwie dychy. Niby, pewnie mniej, ale to tak wtedy było. No i dałem ogólnie 150 tysięcy za ten opryskiwacz, 4000 prawie litrów. Mamy 3800 litrów zbiornik na chemię i 200 litrów zbiornik czystej wody, które możemy później też wlać do zbiornika, na przykład go sobie nim umyć, wypłukać go. Ja przeważnie zawsze tak robię, że sobie wypłukuję, na przykład jak zjeżdżam sobie z rzepaku na pszenicę, żeby, albo odwrotnie, jak na przykład pryskamy pszenicę na chwasty, no i jedziemy na rzepak, tak? Powiedzmy na coś tam pryskać. No to wtedy automatycznie musimy po prostu go konkretnie wypłukać tym. Ja przeważnie robię to 2 razy, nawet i 3 razy płukam, bo to na razówę to, nie, to jest różnie, a wiadomo, rzepak to tym opryskiwaczem robię praktycznie prawie 20 hektarów, więc 20 hektarów gdzieś tam powiedzmy później przydusić niechcący herbicydem, bo coś tam zostało gdzieś tam srytytyty, to może boleć, dlatego lepiej wolę po prostu poświęcić pół godziny dłużej na mycie go, nawet nieraz podłączam od razu possący na przykład z beczki i konkretnie go tam w środku kotuję i później jadę to wypryskać na pole, na przykład na tym co byłem powtórnie. I ten. No i powiem wam, jeśli chodzi o te wszystkie zawory, wiadomo, jak zawory tam z czasem się zużywają, te trójniki, nie trójniki. Mi tam właśnie już siadł ten trójnik, już chyba drugi, ale to też moja wina, bo mieliśmy kiedyś nie miałem tej bańki tutaj, co mam tą 15 tysięcy litrów, ona na wodę teraz służy, ale po prostu ze studni braliśmy wodę bezpośrednio, a zdarzało się, że po prostu poszło z piaskiem. Niestety. I te zawory nam się właśnie po prostu przerysowały i nie są takie szczelne. Tak samo dlatego te zaworki gdzieś tam pewnie dostały piachu i to wiadomo, to jest papier ścierny, tak? Więc wytarło nam to. No. Więc mamy przyczynę też zużycia się tych zaworków. Oczywiście to moja wina, ale niestety kiedyś nie miałem jak wziąć, po prostu szybko napełnić opryskiwacz wodą, więc tam była chyba dwucalowa pompa taka, I ona dosyć mocno ciągnęła, więc zdarzało się, że po prostu jak było już mało, no to leciało razem z piaskiem. No i staraliśmy się ten piasek przez filtr, puszczałem i tak, ale i tak zawsze coś gdzieś tam w filtrze troszeczkę tego piasku było i to pewnie już swoje zrobiło w zaworach. Ale mimo wszystko naprawdę wszystko fajnie w tym opryskiwaczu chodzi. No. Dobra, nie będę już ten, bo to kurczę prawie 10 minut. Trzymajcie się, hej, jutro sieję nawozy. Do rozsiewania nawozów, hej.